Cześć, witam was bardzo serdecznie już na trzecim unboxingu, który z podrzędu nagrywam, tak jakby wy będziecie widzieć, to powiedzmy co 3-4 dni albo co 10 łapek w górę. Ja to widzę od razu i ta seria mi się będzie bardzo podobała, bo unboxingujemy dzisiaj słuchawki. Nie takie słuchawki, nie takie słuchawki iPhone'owskie na biedaków. Nie wiem, na biedaków? Nie. iPhone'owskie, przepraszam, nie są na biedaków. Dzisiaj unboxingujemy Dżerbiela. Dżerbiela. Stop, kochany. Jak widzisz ten materiał, to jak masz te Reeboki, to zamiast przed rozpakowaniem to nagrywam po rozpakowaniu tych Reeboków, w ogóle wszystko. Ale serdecznie zapraszam Cię o subskrypcję i w ogóle, żebyś został do końca, skomentował, wbił na wszystkie social media i w ogóle na wszystko. Będzie mi bardzo wesoło i w ogóle tak fajnie, progres, w ogóle żeby był progres i w ogóle jest informacja. Zbieramy do końca kwietnia 1K na TikToku, brakuje mi mało, jest tam 800 coś tam osób. Powiedzmy, jak na TikToku będzie, na TikToku tu, który gdzieś się będzie teraz wyświetlać, jak zbierzemy 1K, to mam challenge. Obcinam się na łyso albo przefarbowuję się na różowo po kwarantannie. I będzie jeszcze ankieta i zbieram na TikToku do 1K i robię wyzwanie. Wyzwanie robię. I tak, wiesz, no słuchawki, powerbank, perfumy i etui na ten, nie powerbanka, tylko na, to jest szwager, coś tam, coś tam. I zapraszam Cię do serii unboxingów. Co 10 łapek w górę to się dużo lepszych rzeczy się rozpakowuje, na przykład najpierw sobie rozpakujemy na przykład perfumy, będzie jedna seria, powiedzmy powerbank będzie druga seria, powiedzmy słuchawki będzie trzecia seria i jak postawisz te 10 łapek, będzie 10 łapek, to puszczę te następne serie, bo tak jakby po kolei nagrywam serię, nie wiem od czego to zależy, ale a jak Ci się bardzo spodobało, to możesz walnąć ten przycisk subskrybuj i w ogóle. I to będę Ci powtarzać tak w kółko przez 3 następne serie. Onkulusy, prokusy i nie wiem co jeszcze. Taka.
Takie coś pięknego. Powiem ci, że Reeboki Turn 50 Extra Nos plus Jan Forty plus etui czekają. I zrobię z tego 4 sesje, 4 serie, żeby nie było takiego, wiesz. I wiesz, będziemy teraz recenzować wszystko po kolei, nawet książkę, zebrę. A w ogóle jem sobie zebrę na spokojnie. Jem sobie zebrę. Jem sobie zebrę i mam wywalone w świat. I zapraszam cię do pierwszego unboxingu, a potem cię zapraszam do reszty serii, którą stworzę na ciebie. Tuny 500 Purt Bass Summer, Jorbiela z mikrofonem, kabel 3,5 metra, głośniki 20 Hz do K20 Hz, nie wiem po co to mówię, bo się nie znam na tym. Jak to się otwiera do cholepci jednej. Jebanej. Daj mi nożyczki. O, yeah, motherfucker. Dobra, jest otworzony nożyczkami. I w zestawie, jak zwykle mówi Jorbielowski, mamy pudełko, coś mamy w pudełku, nie, nic nie mamy. Tylko jakąś taką fajną jorbielowską pokrycie mamy. Oj. Tak, żeby to pierdyknąć. Mamy taki plastik, jajowody. O, jajowody. To się nazywa jajowody od cycków. Nie wiem, czy od cycków. Jajowody. Tu mamy kabel. Tu mamy takie fajne upakowanie. I mamy instrukcję, którą nikt nie czyta. Co mamy w instrukcji? Coś fajnego napisane, czy bzdety, dety, riki, narkotyki, po co to komu? Italski, ukraiński, polski. O, polski mnie interesuje. Japoński, koreański.
Widziałem polski? To te widziałem. Nie, polski. Wskazówka bezpieczeństwa. Nie bliżej niż 10 metrów od stanu rozrusznika serca, Elowina. To takie krótkie serie to są unboxingu. Ja nie umiem robić unboxingu, jestem w to najlepszym. Nie jestem w to najlepszym. Nie umiem robić unboxingów, powiem wam, że chciałem wam zaprojektować coś jak słuchawki od Dorbiela. O, może nagram o Jezus Chrystus. O, jak ktoś to masz. Tak, to przegnieść. To przegnieść. To zapakować. To zapakować, posprzątać. Nic nie widzieliście. Jeszcze cycki zostały mi, takie kajdanki cyckowate. Ale fajne. Tu mamy gumkę, recepturkę. Ale fajne wysuwane. Powiem ci, że zajebiste. Oj, coś mi kabel szwankuje. Lewo, prawo. Prawo, lewo. Oh yeah, ale fajne wytłumienie. Powiem ci, że zajebiste mają wytłumienie. O Jezus Maria. Mają wytłumienie zajefajne. Powiem wam, że zatłumienie mają na zajebistym poziomie. Zajebistym poziomie. A jak grają? Pierdolnięcie mają. Pierdolnięcie mają. Pierdolnięcie mają. Powiem, że pierdolnięcie mają.
Nie wiem, tak słychać. Powiem, że są zajebiste. Powiem, że są zajebiste i możliwe, że są lepsze od tych, bo nie powinno się słuchać na jednokanałówkach. Tak jakby powiem, że są zajebiste, nie powiem, że nie są zajebiste, tylko o to chodzi, że kanałówki ci psują bębenki i w ogóle mówią ludzie i w ogóle. A takie duże są zajebiste, bo są zajebiste. I do zobaczenia!